Szuflada, szafka, półka, pudełko. I to jest dobry moment, żeby tam podejść, wysypać to wszystko na stół w kuchni albo na blat kuchenny, rozłożyć i opakowanie po opakowaniu przeczytać datę ważności. To jest pierwsza selekcja. Tam jest super dużo w części osób przeterminowanych produktów.
Mhm.
Ona idzie automatycznie do woreczka, który wyrzucamy w aptece w koszu na, na zużyte leki lub przeterminowane. To jest ta pierwsza część. W większości domów znajdziemy tam dwie, trzy tabletki antybiotyku niedojedzonego albo jakiś taki lek, który kiedyś się kupił, bo to drogie, wiesz, to nie warto wyrzucać, nie?
Mhm.
Natomiast zostaje na potem, żeby nie musieć tego dokupywać, tylko że zostaje na kolejne lata. Po tej selekcji warto się zastanowić, które z tych leków, które zostały, to są leki, których naprawdę będę używał, które mogą być tymi lekami, po które będę musiał pójść na stację benzynową.
Mhm.
Bo część z nich może być w domu. Niech one tam zostaną. Dla zdrowia, bez sensu, zdrowia i komfortu, bezpieczeństwa.
Mhm.
Natomiast może się zdarzyć, że będą tam produkty, które naprawdę w tym domu nie powinny mieć miejsca. Na przykład niedojedzone jakieś opakowania leków, niedokończone leków, które mają działanie uzależniające, leków uspokajających, leków nasennych, gdzie nie czujemy w tej chwili potrzeby, ale posiadamy je w cudzysłowie na wszelki wypadek. Trochę tak jak osoba, która chce rzucić palenie, rzuciła je cztery miesiące temu, ale ma jeszcze pół paczki schowane w domu, bo ma poczucie kontroli. Mam je w domu, więc yy, mam je po to, żeby móc pokazać, że nad tym kontroluję.